Dzieci, dzieci, dzisiaj macie świadectwa z paseczkiem. I proszę, niech podejdzie do mnie yy, pan, yy, pan, yy, pan, szanowny pan Emer ten kaktus.
Tak?
Bardzo proszę. Z paskiem oczywiście.
A może mi pan je dać w końcu?
Proszę.
No ja nie mam. Mam tu ściągę, widzicie? Mam tu ściągę. Dobra, mogę to świadectwo?
A ja nie mogę też panu dać.
Pan. Dalej, dawaj. Dawaj mi to świadectwo.
Ej, ci nic nie wyskakuje?
Dawaj mi to. Dobra, biorę. Mam.
Teraz przyszedła kolejna pana ciemną dziurę.
Dzień dobry bardzo.
Bardzo proszę.
Dziękuję.
Bardzo proszę i miłego, miłych wakacji życzę. Za, chodźcie, zawiozę was autobusem.
Dokąd?
No, do domu.
Człowieku, ja mam dom własny.
W autobusie?
Nie, wiesz jak się, wiesz jak, wiesz jak się naprawdę jeździ? Wiesz jak jeżdżą y, dzieci?
Rowerkami.
Nie. Dzieci jeżdżą tym.
Co? Wsiadam do pana.
A ja już jestem przy tobie. Przyszedłem.
Jedziemy do domu!
Tak sobie to wyobrażasz, tak? Dobrze, dobrze.
To się jeszcze kameruje?
Tak.
O, mam latające auto.
Więc widzowie, trzymajcie się. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia wszystkim. Cześć!
No i pokażę.